Kiedyś obejrzałem, moja była mnie namówiła, to obejrzałem kiedyś. To jest jedyny chyba horror, co obejrzałem. Znaczy, dało się to obejrzeć, ale jakby potem, ja nie lubię tego uczucia, że sobie to przypominasz w środku nocy i leżysz w łóżku i przypominasz sobie fabułę z tego horroru i się boisz po prostu. Siada na banie. Dla mnie to nie jest normalne oglądanie takich rzeczy i się podniecanie takim czymś.
With a story.
I jesteśmy w ogóle jako ludzie jacyś wypaczeni, że nas to jara. Jest jakieś dziwne, dziwne borderline doświadczenie, stary. Natomiast ja bardzo mocno doceniam koncepcję na fabułę tutaj. Fabuła tu była fajna, ale fakt, że to jest straszne, mnie w żaden sposób nie... Fakt, że to jest straszne, mnie w żaden sposób nie cieszy, nie?